Witam was serdecznie, ja jestem mister Piti, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina. Ty, nie przeszkadzaj mi.
Nie bawię się tak.
Ty też nie. Dobra, yy, w tym odcinku idziemy na cmentarz i zobaczymy, co na tym cmentarzu jest takiego ciekawego. Dobra, no to idziemy. Aha. Ja jestem młot, przecież mam jeszcze najpierw iść do Talara. Czy albo do Vincenta. Ja pójdę do Talara. A ludzie, chyba się przeziębiłem.
Wystawię mu weksel.
No to idziemy najpierw do Talara, bo Grabarz chciał, żebyśmy załatwili mu długi u Talara, albo żebyśmy
Szkoda dla was słów.
załatwili przepustkę na cmentarz od Vincenta, ale ja wolę iść do Talara, bo nie wiem, wydaje mi się, że tu u niego jest łatwiej. Nie no, po prostu wolę iść do Talara i tyle. Lubię go bardziej i tyle.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Można tak powiedzieć.
Możesz załatwić mi wejście na cmentarz?
Ja mogę wszystko. Powiedz grabarzowi, że nic mi nie jest winien. Powinien być kurewsko wdzięczny.
Dzięki.
No i proszę. To wystarczyło. No to jedziemy do grabarza po klucz na cmentarz. I wchodzimy. Przy okazji wykonamy sobie zlecenie na Algulę, bo nigdzie indziej nie da się wykonać. To jest chyba ostatnie zlecenie, jakie mam do wykonania.
Przynosisz ze sobą kłopoty.
Tak mi się wydaje, dobrze mówię? Tak.
Co to?
Ech, wy...
Nie bawię się tak.
No dobra, panie grabarzu, dawaj klucz.
Chcę wejść na cmentarz.
Nie da rady. Decyzja.
A co powiedziałbyś na anulowanie twoich długów u Talara?
To... to możliwe?
Tak, wykupiłem je od niego. Ale musisz mi pomóc.
Aha, masz tu klucze. Możesz wejść i porozglądać się po krypcie. Tam trafiają świeżaki. Ale jak cię zabiją, to nie przychodź po nocach z pretensjami.
Hm. To wcipnik się znalazł.
Bywaj.
Dobra, wchodzimy.
Z prochu powstałeś.
Tym razem już definitywnie. Cmentarz Wyzimski. Mam nadzieję, że nie będę miał problem z udupieniem tych alguli. Czy tam algulów, nieważne, alguli chyba. Trzy. A, nie powinno być problemu. Zimejka, ciało osiłka, tam sobie pójdziemy. A, co to było? Algul, o jak fajnie. Jep. Jak ładnie. Dawaj co masz. Szpik algula. I mamy takie trzy załatwić, czyli zostały jeszcze dwa. Dobra. A, róże może się przydadzą. A jeżeli nie, to się sprzeda. Zawsze jakieś oreny. Aha. Topiec, tak? Nie, topielec. A, no tak, tędy nie przejdę. O i jest kuferek. Ale znając życie, zaraz mi jakiś topielec wyskoczył, coś podobnego. Nie? No to dziwne. Dobra, już chyba wszystko obeszłem. Obeszłem. Ja pierdzielę, obszedłem oczywiście. No to możemy iść do krypty.
A, mamy kota. Kot by się przydał. Mamy kota. Czy jest ok? Nie, nie sądzę, żeby jaskółka była nam potrzebna. Chociaż nie wiadomo. No będzie trzeba, to wypijemy później. Dobra. Gul. Wolałbym algul, ale zawsze exp przybędzie. Kolejny gul. Krzesiwo, dobra. O, tam widzę. Ciekawa sytuacja. Tam wejdziemy zaraz. Kolejny gul, no nie. To jest, niech wyskoczy mi algul jeden. Albo dwa najlepiej. Skrzynka. Urna, w której nic nie ma ciekawego. Kolejna skrzynka i tam kolejna. A, niech będzie. Hmm. Jak lubię to w Wiedźminie, że nie można zaskakiwać z czegoś takiego. Po prostu psuje. Strasznie. Całą grywalność. Dobra, oreny. Może coś ciekawego w sarkofagu będzie. Uuu. Meteoryty. Roztwór rtęciowy. To tak, to tak, to też i okej. Się przyda to wszystko. Jeszcze kosz. Nie, dzięki. Tu coś ciekawego jest. Kuferek, a coś w kuferku. Oreny. Powiedz, że Algul. A, dupa. Oj. Ale tam. Dobra.
Możemy iść tu, ale nie. Najpierw pójdziemy jeszcze tu. No, przeoczyłem rozszarpane ciało. Kolejne. Ja tu nic ciekawego nie ma. No kolejny gul, no jak na złość. Widzę, że w tej krypcie chociaż jeden algul będzie, bo na cmentarzu jeszcze na upartego coś jakiegoś powinienem znaleźć. Też nie wiem. Coś znowu wyskoczyło. Kolejny gul. To ciało akurat nie wygląda na rozszarpane, ale okej. Tu może coś? Nic. No to nie, bez łaski. Nie. Nie. I tu będzie Algul, tak, dokładnie. Chodź, chodź, kolego. Dobra. Nie żyjesz, kolego. A w sumie to wszystko można. Tak, tam z drugiej strony byliśmy, bo tam jest ten kufer. Nie, nie, na pewno nie będę szedł dookoła. Coś będzie miał? Nie. No to teraz wchodzimy do tamtego korytarza. Znaczy, do tamtego pomieszczenia, które jest zabarykadowane. Nazywamy to Ardem i... A tu jest, proszę, dam, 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 ciało Raymonda. Czyli ten ziomek, z którym my gadaliśmy, yy, zanim... No, znaczy, no nie wiem jaka jest prawda, ale według mnie Raymond, który... Znaczy... Ten, zanim powiedział, że chce się tak jakby ulotnić, chce zniknąć na jakiś czas, to był Raymond, ale po powrocie to jest ktoś inny, a kto dowiecie się później. Na razie wam nie będę zdradzał. Już ogarnięci na pewno wiedzą, o kim mowa.
Ale zdradzać na razie nie będę. No, hello. Dobra. Są oreniaki, zobaczmy. Spróbuję uciec. Dobra. No to czy już tutaj wiadomo, że mamy level up. Już tam było wiadomo, czyli już jest wiadomo, że po prostu pod Raymonda podaje się, podszywa się sam Azar Javed. No i teraz możemy pogadać z tym, z nimi wszystkimi i powiedzieć, że mamy dowód niewinności ich. Ale najpierw przydałoby się jeszcze zabić jakiegoś Algula. Pobiegam sobie, może jeszcze coś jakiegoś znajdę. Może tu? A może nie. Nigdzie, naprawdę. Dobra, ja na razie urywam. Yy, wznowię, jak znajdę jakiegoś Algula. Dobra. To mały cut.
Dobra ludzie, jestem z powrotem. Nie jestem na cmentarzu, ale wziąłem tam od, o, w południe od jeden koleś, od jednej kolesiowej questa, która powiedziała mi, że mam przyjść tu o północy i zabić tego tu upiora. Potem zgłosić się do niej, no to lecimy. Tylko że tu nie ma Algula. Sorry, ale muszę cię zabić. Fuck. Dobra, już nie żyjesz.
Cholera, no. Do tej pory nie znalazłem żadnego archyspora. Wejdę tu o północy, może coś znajdę. Jest gul. Kolejny gul. Może coś się znajdzie. Jep, jep. Sorry za mój głos, ludzie, ale jestem trochę przeziębiony. <clears throat> No ja myślę, że nie będzie sprawiało większego problemu, kłopotu dla was. Jest, bitches. Oczywiście to nie było do was, żeby nie było. Jestem po prostu szczęśliwy, że dorwałem tą kanalię. Dobra, zostałeś tylko ty i ja. Jest, nareszcie. Ludzie, ile musiałem tego szukać. Dobra, wynośmy się stąd. Dobra, ludzie, myślę, że to na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku przyjdziemy tutaj w południe i... O, o, proszę. Przerwałeś mi zakończenie, zginiesz marnie. Mówiłem. <clears throat> Dobra. W następnym odcinku przyjdziemy tu w południe i oddamy klucz na cmentarz grabarzowi, oddamy jej questa i pójdziemy oddać wszystkie questy i w końcu może zajmiemy się sefirami. Sefirami i potem... Mm, jak się zwie? Badanie zwłok, czy jak to tam się mówi, nieważne. <clears throat> Dobra, wiadomo, wiecie, o co chodzi. Nieważne. Dobra, to jeżeli filmik się podobał, to zostawcie łapkę i komentarz, jeżeli się bardzo podobał, zostawcie suba, no to na razie.